No co jest, moje mordy kochane? Jest dzisiaj piąty, wtorek, a to oznacza, że od 5 dni próbuję nagrać życzenia noworoczne. Jakoś może mnie nie ma teraz w internetach tak często. Do tego dojdziemy dlaczego, ale no jednak co roku wypada te życzenia złożyć. Ale w tym roku mam problem. I nawet nie chodzi o to, że są jakieś inne priorytety, że nie ma czasu. Nie chodzi o to, że jakoś nie potrafię, czy... Nie, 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 to nie to. Wiecie, mam problem, bo tak do końca nie wiem, czego wam życzyć. Jeżeli rok 2020 nas czegoś nauczył, to to, że plany i życzenia to można mieć, a potem się może wszystko popierdzielić bardzo szybko. Bo na początku myślałem sobie, że może właśnie jak wychodzimy z tej całej pandemii, może by wam życzyć, żeby było u was tak, jak jest u mnie. No ale no nie będzie. No nie oszukujmy się. Nowa Zelandia jest krajem bardzo dziwnym, bardzo specyficznym i wyjątkowym. Czy pozytywnie, czy negatywnie. I wiadomo, że nie da się tego zreplikować w Europie. Można by wam było życzyć takiego rządu, jak ma Nowa Zelandia. Ale to też do końca nie przejdzie, z tego względu, że no niektórzy nie są lewicowi, niektórzy są bardzo skierowani w prawo i ten rząd im nie podejdzie. A poza tym, no jednak, wiecie, kilka dekad, jak nie stuleci, budowania nieufności do rządu w Polsce nie sprawiłoby, że nagle, gdybyśmy nawet przeszczepili ten rząd nowozelandzki do Polski i zasady, jakimi kieruje się polityka, przeszczepili do Polski, nie oznaczałoby, że nagle wszyscy zaczną ten rząd szanować i słuchać i tak dalej, i tak dalej, więc trochę ciężko. Można by wam było życzyć sukcesów sportowych, ale to też problem, bo no 2021 jak na razie nie będzie dużo lepszy od 2020. Jeżeli rok 2020 nam coś pokazał, to to, że generalnie wszyscy <laughs> mają w dupie triatlon. Może nie sami triatloniści, chociaż oni sobie też odpuścili dosyć mocno. I nawet profesjonaliści no próbują, coś próbują. Część z nich próbuje, część się w ogóle gdzieś zaszyła i niby trenuje. Będziemy mieli bardzo dobre przetasowanie na koniec roku 2021, jeżeli będą Hawaje, to naprawdę będzie to wyglądało, myślę, że zupełnie inaczej, bo jednak troszeczkę się zmieni. Podobnie będzie zupełnie inaczej wyglądało to wszystko w grupach wiekowych amatorów, z tego względu, że no jednak wyszło troszeczkę, po co trenujemy. I niektórzy trenują dla fejmu, niektórzy trenują po to, żeby się ścigać.
Ale prawda jest taka, że każdy ma w dupie, jaki trening zrobiłeś, ile watów wycisnąłeś, ile godzin przejechałeś. Wiecie, no niby fajnie się ogląda podróże i treningi, obozy treningowe i jeżdżenie na rowerze w krajach, w których nie jesteśmy i wyciskanie z siebie siódmych potów. To jest dosyć fajne na chwilę, ale w kontekście tego roku poprzedniego to nie ma żadnego znaczenia. Można było wam było życzyć zdrowia, ale no to najpierw by trzeba było chyba zmienić... Co się dzieje, psy? Najpierw by trzeba było chyba zmienić to, jak ludzie postrzegają lekarzy i autorytety i komu ufają, komu wierzą, prawda? Na zdrowie. A można by było życzyć wielu rzeczy, ale jak tak sobie myślę przez te ostatnie właśnie 5 dni, bo naprawdę spędziłem nad tym za dużo czasu, dlatego że nagrywam ten film z ręki, na spacerze z dwoma psami i właśnie myślę, jak tak obserwuję te psy przez te ostatnie 5 dni, to chyba wam będę życzył w tym roku dystansu. Dystansu na wielu płaszczyznach. Dystansu do ważności własnych osiągnięć, z tego względu, że prawda jest taka, że tak jak powiedziałem wcześniej, świat ma je generalnie w dupie. Nie było żadnych startów w tym roku poza jedną Daytoną i może kilkoma jakimiś amatorskimi startami. Każdy ma to w dupie. Wiecie, i jeżeli się lansujemy, szczególnie po tych ostatnich kilku miesiącach swoimi osiągnięciami sportowymi, to chyba trochę jest to nie na miejscu, tak mi się wydaje. Wiecie, no wiadomo, że można, ale czy to jest ważne? Dystansu przede wszystkim do własnych poglądów, bo chyba za bardzo ten rok 2020 nam pokazał, że tak strasznie identyfikujemy się z własnymi poglądami i tak bardzo bierzemy je do siebie jako istotę naszego jestestwa, że jeżeli ktokolwiek zaczyna kwestionować nasze poglądy, to robimy z tego wielką wojnę, tak jakby chciał ktoś zaatakować nas, a nie właśnie nie nasze poglądy, które czasami mogą być błędne, bo gdzieś zgubiło się w ostatnich latach, albo nigdy tego nie było, gdzieś zgubiła się umiejętność myślenia krytycznego. Zmieniła się, zniknęła gdzieś umiejętność kwestionowania własnych myśli i tworzenia scenariuszy w głowie, które miałyby na celu tylko jedno, obalenie własnych twierdzeń, bo jeżeli my nie potrafimy naszych twierdzeń obronić, to może nie powinniśmy się z nimi dzielić światem, nimi dzielić ze światem. Ale jak już jesteśmy przy dystansie do poglądów, to tak żebym wam życzył dystansu do poglądów innych, bo wiecie, wydaje mi się, że nie jest potrzebne dywagowanie na temat tego, co powiedziała Edzia po raz kolejny. Misza, nie jest potrzebne to, żeby przez miesiąc czytać o tym, kto co myśli na temat szczepionek, wirusów, blokad, nie blokad. I najlepsze jest to, że słuchamy ludzi, którzy nie mają o tym żadnego pojęcia, żeby była jasność, prawda? Bo no to tacy ludzie mają dostęp do mediów, a no wiemy, jakimi prawami toczy się cała otoczka medialna wszystkiego, prawda? Można by było życzyć także dystansu do tego, co właśnie robi nasz rząd. Bo jak obserwowałem, też miałem robić na temat tego komentarza, ale potem się wycofałem z YouTube'a z tego względu, że właśnie dystans do cudzych poglądów i do swoich poglądów, wrzucając cokolwiek w tym momencie na YouTube albo gdziekolwiek w internet, trzeba niestety konkurować z ludźmi, którzy nic nie wiedzą, ale wszystko wiedzą. Niezależnie od tego, jak długo człowiek czasu poświęci, jak dużo czasu człowiek poświęci na to, żeby przygotować się do jakiegoś materiału, nagra to, obrobi, poskłada, znajdzie źródła, wyprodukuje, wypuści, będzie próbował tego później obronić, doprecyzować. To przyjdzie ktoś i stwierdzi, a chuja tam, gówno prawda. No i tyle, no i porozmawiali, prawda? I tak ostatnio miałem, że niezależnie od tego, jaki materiał chciałem przygotować, to od razu widziałem, że on nie będzie pozytywny. Nawet jeżeli materiał będzie pozytywny, to wydźwięk jego będzie negatywny i znudziło mi się. Odpuściłem sobie i... No ale miałem mówić właśnie o materiał na temat tego, co się działo w Polsce przy okazji strajku kobiet, nie? No bo to też była bardzo ciekawa akcja. Jak bardzo wszyscy się przejęli czymś, na co raz nie mieli wpływu, a dwa, jak bardzo wszyscy się dali ładnie zmanipulować z tym, co się działo. Mówię, dystans. Trzeba mieć troszeczkę, kurwa, dystans. Powiedziałem słowo dystans jako... I zauważyłem od razu oczami wyobraźni tego czarodzieja z tą koszulką, bo miał takie koszulki wypuszczone i miał napis dystans albo wymagam. Może trzeba chyba będzie skasować ten film. On nie ma dystansu. Do siebie przede wszystkim.
Teraz mamy kolejną akcję pod tytułem Zaszczepmy celebrytów. I to jest też genialne. Wszyscy się dali, wszyscy się na to podłożyli, bo widzimy, jak pięknie nawet ci, którzy nie chcieli szczepionek, to już teraz chcą, no bo przecież dostali inni. No, trzeba wykreować popyt, <laughs> ograniczyć podaż i nagle jest super. Także dystansu do tego, co robi władza, dystansu do własnych osiągnięć, dystansu do cudzych poglądów, dystansu do własnych poglądów, dystansu do innych ludzi, bo trzeba zachować w tym momencie, prawda, te kilka metrów. I tak chyba myślę, że można by się było zachowywać jak te dwa psy. Widzicie? Zobaczcie. One mają w dupie. One mają w dupie. Czy jest jakaś pandemia? Mają w dupie rządzących. Mają w dupie jakieś dziwne prawa. Widzicie? To jest ich reakcja na to, że Anglia wyszła z Unii Europejskiej. Misza, przejęłaś się? No. A to jest ich reakcja na to, że w Polsce jest kolejny lockdown i celebrytów szczepią. O. I właśnie tego właśnie wam życzę, żebyście mieli taką samą reakcję, żebyście to po prostu mieli wszystko w dupie. I świat będzie naprawdę piękniejszy, bo jest wiele rzeczy, które dzieją się dookoła was, na które nie macie żadnego wpływu i tylko nakręcamy wszyscy spirale. Kulturalny będę, więc nie powiem spirale czego. Także na nowy rok życzę wam dystansu do wszystkiego i tyle. Dziękuję bardzo za uwagę.